Witam Was serdecznie na moim kanale i dzisiaj Wam pokażę, jak obsługiwać terminal płatniczy. Wezmę tutaj taką wizytówkę i będę udawał, że to moja karta. Najpierw, żeby go włączyć, klikamy dowolny z przycisków. No, w sumie tylko to na dole. I widzimy coś takiego. Teraz potrzebujemy naliczyć klientowi kwotę, czyli ja sobie może naliczę 10 zł. 10 zł 10 0 groszy. I teraz, żeby zapłacić, no to klikamy ten zielony przycisk. Teraz bierzemy kartę, to jest moja taka, to jest wizytówka, więc to nawet nie jest karta i zbliżamy. Wtedy powinno nam się zapłacić. Później jeszcze nam wyskoczy, czy potwierdzenie drukować. I wtedy klikamy tutaj tak, albo tutaj nie. Więc można jeszcze zapłacić tak, albo włożyć tutaj. Także tak to wygląda. Żeby skasować, to klikamy ten czerwony. No chyba, że na przykład chcieliśmy 10 zł, a naliczyliśmy 10 zł 10 groszy. No to wtedy tą zieloną strzałką możemy do tego wrócić. Przepraszam, żółtą. No i zatwierdzamy. Zbliżamy kartę. Tak wygląda obsługiwanie terminala płatniczego. Jeżeli chcecie więcej takich filmików z nie wiem, może z jakąś kasą fiskalną, z obsługiwania tych rzeczy albo coś takiego, no to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Oczywiście nie zapomnijcie jeszcze o pisaniu komentarzy. Trzymajcie się, cześć!